Co nowego we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? Oprócz innych formatów, udostępniono format S Y N F do importu i eksportu. Pozwala to na wymianę danych z programami Tekla i Autodesk Advance Steel. W przypadku obciążeń typu symulacja wiatru można teraz uwzględnić również stany początkowe z innych obciążeń. Pozwala to na przykład na tworzenie ostatecznych kształtów membrany w procesie znajdowania kształtu w cyfrowym tunelu aerodynamicznym. W przypadku paneli belkowych i prętów o zmiennym przekroju do programów wprowadzono funkcję ściskania prostopadle do włókien. Do generowania obciążeń ruchomych na powierzchniach wprowadzono nowy generator obciążeń. Umożliwia to zdefiniowanie kilku pasów ruchu z różnymi obciążeniami. Przy użyciu tych parametrów program automatycznie generuje ciągłe przypadki obciążeń z różnymi obciążeniami. Przy wymiarowaniu konstrukcji aluminiowych zgodnie z Eurokodem dziewięć można teraz uwzględnić zmniejszenie wytrzymałości w strefie przenoszenia ciepła w wyniku spawania spoin poprzecznych. Wszystkie niezbędne parametry, takie jak typ spoiny, odległości i metoda spawania, są definiowane w oknie dialogowym. Jak zawsze, wszystkie inne zaplanowane i już zaimplementowane funkcje są wymienione w ekstranecie.